Witajcie. Zgodnie z obietnicą w tym filmiku zajmiemy się biciem pionkami. Tak jak już wcześniej mówiłem, w przypadku figur jest to dość prosta sytuacja. Figury atakują, bronią oraz biją w taki sam sposób, w jaki normalnie wykonują swoje posunięcia. Czyli jeżeli e, mamy wieżę, wieża atakuje po liniach prostych, jeżeli mamy gońca, e, goniec atakuje e, po przekątnych, czyli po diagonalach. Skoczek oczy-, oczywiście atakuje oraz broni na kształt litery L, więc jeżeli wiecie, jak poszczególne figury się poruszają, wiecie również, jak one bronią, atakują, bronią oraz biją. W przypadku pionków wygląda to nieco inaczej. Pionki, jak pewnie pamiętacie, chodzą o jedno pole z tym małym zastrzeżeniem, że w pierwszym swoim posunięciu pionek, który nie wykonał wcześniej jeszcze żadnego ruchu, czyli pionek stojący na swojej pozycji początkowej, może ruszyć się aż o dwa pola do przodu. W każdym kolejnym posunięciu pionek wykonuje ruch tylko o jedno pole do przodu. Bicie natomiast wygląda nieco inaczej. Pionki em, chodzą do przodu, ale biją na skos. I pionki biją um, o jedno pole na skos, czyli pionek, w tym wypadku na przykład pionek stojący na polu E cztery mógłby zbić zarówno pionka na D pięć, jak i pionka na F pięć. Ym, Wielu początkującym osobom może się mylić bicie w szachach i bicie w warcabach. W sytuacji, w której w szachach pionek atakuje pionka, pionek bijący staje na polu, na którym stał pionek bity. Nie przeskakuje go w żaden sposób. Także pionek stojący na polu E cztery, w tym wypadku, jeżeli chce zbić pionka na F pięć, to po prostu staje na tym samym polu. No i analogicznie zbić mogą czarne. Czarne mają w tym mom-, w tym momencie dwie możliwości bicia. Mogą zbić pionkiem stojącym na E sześć pionka stojącego na polu F pięć oraz pionkiem stojącym na polu D pięć pionka stojącego na polu C cztery. Zwróćcie proszę uwagę, że czarne nie mogą zbić pionkiem z C pięć na pole C cztery, ponieważ pionki nie biją do przodu. To nie jest kwestia wyboru, pionki do przodu tylko i wyłącznie chodzą, natomiast biją na skos. Także um, powiedzmy białe um, zbiły pionka na F pięć, czarne teraz mogą zbić na C cztery i białe znowu mają dwie możliwości bicia. Mogą zbić zarówno pionka na E sześć, jak i pionka na C cztery. I w ten sposób partia może nam się toczyć. Teraz, jak widzicie, pozycja nam się znacząco uprościła, no i pionki już nie mają niczego do bicia, mogą chodzić do, do przodu. To, o czym wam jeszcze nie powiedziałem, to to, że w szachach bicia nie są w żaden sposób przymusowe. My bić nie musimy.
Także pomimo tego, że tutaj dużo pionków się atakuje, jeżeli białe zdecydowałyby się na to, że bicia im się nie opłacają, nie mają po prostu ochoty bić, oczywiście mogą zagrać jakikolwiek inny ruch, nawet nie tylko pionkiem mogą zagrać. W tym wypadku pozycja jest uproszczona specjalnie na potrzeby tego zadania. Białe mogłyby równie dobrze zagrać sobie królem na któryś z dostępnych pól. Tak samo sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o bicie figurami. Tam również nie ma przymusu, nie musimy w żaden sposób w sytuacji, w której możemy bić, nie musimy tego bicia wykonywać. Zwróćcie również uwagę, że o ile pionki mają pewne dodatkowe możliwości związane z poruszaniem się o dwa pola w pierwszym swoim posunięciu, to w przypadku bicia bijemy zawsze o jedno pole na skos. Nie możemy nigdy zbić, powiedzmy, pionkiem z pola C dwa na pole A cztery, niejako o dwa pola na skos. Możemy się pionkiem poruszyć o dwa pola do przodu, ale zbić o dwa pola nie możemy. Takiej możliwości nie ma. Jest jeden specjalny ruch dotyczący bicia pionkiem, ale o tym również zajmiemy się, tym również zajmiemy się w jednym z, z odcinków tak zwanych specjalnych. Tam poznacie pewne skomplikowane posunięcia tych, tych zagadnień kilka będzie. Wydaje mi się, że bicie pionkami również nie powinno wam sprawiać żadnych problemów. Jest to nieco inne niż w przypadku figur, trzeba o tym pamiętać. To nie jest zawsze tak, że wszystko bije, atakuje i broni tak jak chodzi. W przypadku pionków wygląda to inaczej. Bijemy na skos, chodzimy do przodu. No i oczywiście atakowanie i bronienie. Jeżeli wiecie, jak coś bije, to wiecie również, jak atakuje i broni. Czyli pionek z pola E cztery atakuje pionki D pięć i F pięć. Z kolei pionek stojący na polu E sześć broni tych pionków. Zarówno pionka na D pięć, jak i F pięć. Wydaje mi się, że jest to dość logiczne. I to jest tak naprawdę cała wiedza, jeżeli chodzi o bicie, atakowanie oraz bronienie zarówno figurami, jak i pionkami. Dzięki wielkie za oglądanie.